Witam wszystkich. Kolejna bitwa. Gramy ksorem. Bitwa standardowa. Rzuciło nas na ósemki, czyli bardzo dobre losowanie 8-6. Najlepsze, jakie może być w tym przedziale. Niezwykle rzadko się zdarza. No i zaczynamy grę. Ja tu sobie staję w ten krzaczorek. Łamię to sosny, żeby mi dawała z prawej strony nieco trochę osłony. Mamy pojazd, ale jesteśmy jeszcze niezaładowani. To znaczy niezaładowana amunicja jest. Moglibyśmy do niego strzelać, gdyby to był normalny pojazd, nie magazynek. Dobra, jeden wszedł. No i gościa nie ma. Mamy kolejny pojazd. Ładujemy w trupa. Mamy 3 trafienia z penetracją. Losowanie było kiepskie, 894. No ale tak to już bywa. Tu byśmy mogli oddać strzał, gdybyśmy byli przeładowani, no ale niestety tak to już bywa. No i czekamy na dalszy rozwój sytuacji. Z przodu mamy spotera T60, typ 64. Także tu mamy ISA dwójkę. No i ten pudel tam łazi. Mamy, no, ktoś nas uprzedził. Dobrze, wesprzemy tutaj lewą flankę. Tutaj zawsze istnieje obawa, że mogą nas wyświetlić z tego wzgórza, z tych krzaczorów.
Dlatego dobrze się przykamuflować trochę. No i akurat wyszedł nam bokiem pięknie.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
3.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Czwarte. O i proszę bardzo, o tym mówiłem. Obłożyli nas tutaj zdrowo, ale nie spenetrowali nasz. Artyleria nas tylko ogłuszyła. Także mieliśmy farta. No właśnie, typ 64, nie wiem, czy on został wyświetlony, czy po prostu oddawał strzały, no trudno mi powiedzieć. No i wchodzimy znowu na miejscówkę i czekamy, aż się przeładujemy. Mamy pojazd. Aha. Stoi za skałą, jak widzicie. Jest 6-6 remis i w damage'u, tak mniej więcej, i w pojazdach. O, jest pojazd. To jest właśnie ten typek.
Jednego mniej!
Nie wyświecił nasz. To bardzo dobrze. Dobrze, przeładujemy. Zawsze mieć lepiej 4 niż 3. Bo jak wiecie, nie zawsze te pociski wchodzą. O, mamy tu akurat pojazd. No dobra, schował się nam. My go świecimy, zobaczcie. Doleciało nam 199 punktów ze świecenia. I kolejne 230. Za to jest kasa. Więc pamiętajcie o tym.
Weszło jak w masło.
Walimy w ciemno.
Przeciwnik oberwał.
Dobra, zgasiliśmy go.
Pojazd przeciwnika zniszczony!
Zgasiliśmy go. 3 fragi jak na razie. I prawie 2,5 tysiąca damage'u. Czyli nie jest źle. No i zdobywamy przewagę 9 do 7. Jest kolejny pojazd. Niestety jesteśmy na przeładowaniu.
No, chyba go zgasimy. Tak, dobiliśmy go dosłownie. No i znowu mamy 3 w kasecie. I to jest tak to właśnie, tak to jest z tym magazynkiem. Nicoraz ten magazynek jest fajnie jak się ma, a nicoraz właśnie jest tak jak jest. Dobrze, podjedziemy trochę do przodu, bo tutaj to już zostały im 3 pojazdy. Wiem, że tutaj gdzieś jest ten ich Tedek, bo on strzelał do mnie, jak tam byłem na górce, ale nie spenetrował i on tu stoi gdzieś w tych krzaczorach. A jeszcze mają Ksora i nie chciałbym się nadziać, że on mnie wyświetli, a Ksor mnie po prostu załatwi. Więc dlatego będę grał mocno asekuracyjnie. Nie wiem, gdzie jest też Ksor. Jego ostatnia pozycja to przy ich bazie była. O, podszedł tam Noszhorn. Więc być może on go wyświetli. O, właśnie o tym mówiłem. Ale gość się schował właśnie. On się wycofuje, tak. Bynajmniej mamy sytuację jasno. Gdzie jest jego lokalizacja. Możemy jechać. Wiadomo, że już nasz nie podświetli. On się tam władował w ten kanał. Tam jest taki kanał. Więc raczej nie ma opcji, żeby nasz wyświetlił. Teraz pytanie, gdzie jest ten Ksor? A on tutaj może stać, nie wiem. To jest pomarańczowy gracz. Ale zachowania takich ludzi są nieprzewidywalne bardzo często.
I właśnie przy takich rzeczach przydaje się XVM. Wiemy, z kim mamy do czynienia. Ten Tomek na tym T28 nie ma podanych statystyk, więc albo to jest niedzielny gracz, albo ma ukryte statystyki. Jedno z dwóch opcji. Wyświetlili artę, więc tam na pewno Ksor będzie skupiał uwagę gdzieś tam z lewej strony. Nie wiadomo, gdzie ten T28 się podział, ale on zbyt daleko odejść nie mógł, bo jak wiecie, to jest pojazd bardzo wolny. Dobra, tego Ksora tam już ładują. No i arta go dobiła. Został T28, 14 do 9. Musiałby się wydarzyć jakiś cud, żebyśmy to przegrali. Chociaż ja już widziałem różne rzeczy w wocie. Także <laughs> nie to, że nie byłbym zdziwiony, ale takie rzeczy się zdarzają. O, jest gość. A więc on tam się tylko lekko przemieścił. Dobra, mamy go? Mamy go. Zobaczcie, jak powoli ten Ksor skupia pojeździe. My go świecimy.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
I to jest koniec bitwy. Ja dziękuję, zapraszam. Siema.